Tak, tak. Mnie wydawało się, że to do jakiego stanu doprowadziła się bliska osoba, to dno. Teraz wiem, że każdy ma inne. Niestety tak jest. Z tego z doświadczenia, które mam tutaj w naszym ośrodku, wiem, że dla jednego, jednym dnem na przykład było to, że pił alkohol, tak, zażywał narkotyki i doprowadziło go do takiego stanu, że w pewnym momencie nie mógł nakarmić swojego dziecka, nie mógł tam dwuletniego, nie mógł po prostu, nie był w stanie się trząsł cały, odstawienny i tak dalej. I to było jego dno i to była jego motywacja i powiedział stop, koniec, to już jest najgorsze, co mogę w życiu uzyskać i najgorsze, co mogę zrobić, dlatego też nie chcę już tak żyć. I to było jego dno i jego funkcjonowanie i ja to rozumiem. Dla kogoś dno będzie, że małżonka się wyprowadzi na 2 dni, żeby go nawet tylko zastraszyć, ale wyprowadzi się, on zobaczy tą samotność. A dla innego dno to będzie jak straci życie prawie całe, straci majątek, straci najbliższych, straci zdrowie i wyląduje w szpitalu na samym końcu, jedną nogą już w grobie i wtedy dopiero się ocknie, o kurde, o co tu chodzi. Zastanawiałem się nad tym, co jest, dlaczego tak jest i jaka to jest różnica. To, co mogę powiedzieć z mojego punktu widzenia, myślę, że to są wartości wpojone z dzieciństwa, otoczenie, które mamy naokoło, motywacja, to jest nasz rozwój, nasze cele, które chcemy osiągnąć, to jak rodzice dali nam wartości, jak nas wychowali. Bardzo dużo czynników może na to wpływać, czy jakieś załamanie, depresje, choroby inne. Więc tutaj jest bardzo dużo tych czynników. To jest mało istotne. No, najważniejsze jest to, żeby od tego dna się odbić, a nie w nim zostać, bo wiadomo, do czego to może doprowadzić. Tylko i wyłącznie do śmierci. Więc tak, każdy ma to inne dno. Niestety, na innym levelu. Kogoś dotknie bardziej coś mniej przykrego niż inny by na to zareagował. Nie? Z mojego, ja miałem dno, ja musiałem stracić wszystko. Od majątku po szacunek siebie, szacunek do samego siebie, cały majątek, rodzinę wszystkich i tak. I musiałem wtedy zobaczyć, otworzyć oczy, że jednak coś jest nie tak i mówię, o kurde, to nie jest droga, którą chcę iść. Dlatego też każdy ma swoje dno, każdy ma swoją drogę i musi. No fajnie by było, jakby nie osiągnął tego dna, ale to jest często jedyny sposób, żeby wyjść z uzależnienia. Tak, to trzymajcie się i życzę miłego, pogodnego jak dzisiaj u nas dnia. Cześć, cześć.